Cześć. Dzisiaj podzielę się swoimi obawami metafizyczno-galaktycznymi. UFO nad Poznaniem. Pewne zjawisko, którego doświadczyłem. Zapisałem sobie to, jak się czuję z tego względu. Po prostu to wam przeczytam. To jest mój artykuł. To dotyczy strachu samego w sobie, okej. Zaczynam. Widziałeś? Jakieś dziwne kurwa gówno na niebie od paru już dni orbitujące, tragicznie smutne, bo cokolwiek byśmy nie mówili o swojej spontaniczności, o zmęczeniu rutyną, to gdy nagle nasze osiedlowe, wielko- lub małomiejskie życie zostaje wytrącone z normalności, podważone, czujemy się wielce obrażeni, w najlepszym razie przymuleni na smutno, jak takie zielonkawe pyzy na oleju rzepakowym. Nie jak tofifi, nie jak krwisty stek, bo dziwnie jest, niecodziennie i możemy umrzeć. Zawsze mogliśmy, tak szczerze, ale no, objawy w gogle i ta kminka, nie, mnie dotyczy raczej ta lajtowa część artykułu. No, ja mam plany i metafizykę pewną w swoich nocnych rozważaniach i w sumie grzeczny jestem, nie kradnę i nie piję już za dużo, nie. A potem lata jakieś gówno, lata i lata, tylko ty je widzisz, tak ci się zdaje, fioletowe jakieś i cera twoja zielona ze strachu i wstydzisz się w sumie powiedzieć, że widzisz coś dziwnego, a życie płynie, ludzie chodzą do roboty, kochają się, robią sobie dzieci, a ty patrzysz za okno i milczysz. Pominąłeś dzisiaj ćwiczenia i potem wiesz, gadasz z tymi ludźmi, którzy robią sobie dzieci i chodzą do roboty. W sumie oni gadają, ty milczysz, jak wczoraj przy oknie i widziałeś coś dziwnego wczoraj i widzisz coś dziwnego teraz i łączą się oba zdziwienia w jedno duże zdziwienie, że ludzie żyją normalnie, a nad głowami im lata jakieś fioletowe gówno, kurwa, i myślisz sobie, a kto powiedział, że to fioletowe gówno jest złe? I uśmiechasz się po raz pierwszy w trakcie konwersacji i pytają się ciebie, co jest, a ty mówisz, trudno to wyjaśnić i zostawiasz to dla siebie, po co mówić, ten uśmiech wystarczył. Mówi się, że ludzie głównie odczytują komunikaty niewerbalne, emocje, które kryją się za słowami. Życie jest straszne, Boże, i takie niejasne. Co ja bym zrobił bez tych fioletowych świateł? Nic pewnie. Obejrzał Joe Rogana do końca, pogmerał sobie w jajach, zjadł trochę tego słodkiego batonika, co ma listek bio i cukier kokosowy z upraw ekologicznych. To pewnie nie ten i bym nerwowo poszedł spać, a tak to musiałem spojrzeć za okno, myśląc o tym UFO. I znowu dostrzegłem fioletowe światła i gwiazdy rozsypane jak cukierki na czarnej, nieskończonej, i bardzo, bardzo niewerbalnie komunikującej się tajemnicy. Wam akurat mówię, nie żeby was przestraszyć, przeciwnie. Poza tym miałem z tego fun, to po angielsku zabawa, żebyście nie myśleli, że od tego patrzenia w gwiazdy wyłącznie mi odpierdala. Okej. Enjoy your Pepsi Cola. Dziękuję za słuchanie. Jak widzicie jakieś gówno, nie bójcie się powiedzieć sami sobie, że kurwa widzę jakieś gówno.